Siemano, siemano widzowie, z tej strony ja Tomcio, widzowie, dzisiaj dla was nagrywam Fortnite na kanale, widzowie. Dawno nie było, ale dzisiaj spróbujemy oczywiście nagrać ten odcineczek. Wiemy, że palec, który złamany, no to jest serdeczny, więc będzie ciężko coś dzisiaj ugrać, ale widzowie, nie bójcie się, może w formie człowiek jest troszeczkę lepszej niż może kiedyś inaczej był. Żeby nam też się nie powtarzało jakby to wszystko, więc postanowiłem, że w końcu muszę nawet się postarać dla was, bo to naprawdę nie wymaga jakoś dużo, więc naprawdę no zobaczymy, jak nam to, widzowie, dzisiaj pójdzie. Widzowie, jeśli ktoś z was nie zostawił jeszcze łapeczki ani suba na kanale z dzwonem, to w tym momencie bardzo was zachęcam do zasubskrybowania tego kanału, bo mi z tego powodu będzie naprawdę miło. No i też możecie wpaść do opisu, tam najszybciej dowiadujecie, znaczy do Discorda i Instagrama, tam się najszybciej dowiadujecie o odcinkach i nie tylko. I jest tam YouTube kolegi, można też do niego wbić, oczywiście live'y pojawiają się u mnie i u niego regularnie. U mnie, widzowie, w niedzielę o godzinie prawdopodobnie 18 odbędzie się live, ale to jeszcze na Discordzie i Instagramie, na którego was bardzo serdecznie zapraszam, będę informował. Pierwsza gierka, zobaczymy, jak nam, widzowie, to wszystko pójdzie. Oby w jak najlepszej części i najlepiej rozegrane by to wszystko było, ale to jak mówię, ja w formie Fortnite, tak jakby to można było powiedzieć, nie jestem, ale zawsze coś, co umożliwia też lepszą gierkę lub gorszą. To się zaraz okaże, jak nam to wszystko, widzowie, pójdzie. Drem, drem. I też was bardzo serdecznie zapraszam do udostępniania kanału. Jest naprawdę moc, jeśli chodzi o ten kanał. Polećmy sobie może nie na całe karkołomne, albo dobra. Bo chciałem polecieć pierworodnie tutaj, ale tak patrzę, że tam może nic takiego wielkiego, ciekawego nie być, jeśli chodzi o... Nie jest kałach, dobra. To możemy sobie go zapożyczyć. Teoretycznie. Mam pompę i mam kałacha, nie wziąłem go. Dobra, pierwszy kill jest. Jestem z siebie bardzo zadowolony jakoś. Ale to jeszcze nie jest to, co sobie bym chciał uzyskać. Jeszcze muszę skrzynkę wydostać. Jakimś trafem. Aczkolwiek nie wiem, gdzie ona się znajduje. Gdzieś tu musi być. Tu jest, okej. Mamy ją. Czekajcie, ja sobie trochę przyciszę to wszystko, gierkę, żeby mnie było lepiej słychać. Dobra. Weźmiemy sobie to i to.
To nam się mega fajnie przyda, czuję. Tam będzie znowu jakiś pistolet. Ale top 80, 80, 90 w zasadzie jest. Ja się przed autem gdzieś chciał schować. Gdzieś tam jedzie. Ale to na spokojnie. Ja na razie widzowie nie tryharduję. Muszę... Szybko, szybko, szybko pompa, szybko pompa. Jest git. Dobra, mamy ją. Sobie przerzucimy to tutaj. Na razie się cieszę, że nikogo nie ma. W sumie jeden kill to już jest. To już jest lepiej. Nie strzelaj. Nie strzelaj jak nie chcę. O, jest lepszy karabinek. Wielkie dziękuję. Chodź tu. Ekstra. Czego mnie nawalał? Z pistoletu. Czy jeden gdzieś tu jest? Leży drugi. Co to jest? Za broń. To może być widzowie dobra broń. Nawet. Zobaczymy. O. To jest lepsze, to czy to? A weźmiemy to. To już więcej killi nabrało. Wiecie, żeby w głupi sposób nie zginąć. To będzie lekki problem. Ale to było teraz bardzo ładna kryjówka, jeśli chodzi o to. 3 kile. Forma jest, jak na razie. Nie mówię hop. Auto. Nie widzę gdzie. Tu. Gdzieś tu chodzi, a ten. Dobra, pojechał. Okej, na razie. Przypadkowo wziąłem tą jedną broń. Okej. Ej, w miarę git widzowie jest, jeśli chodzi o to wszystko. Tu skrzynka jakaś gdzieś jest. Tu. I zaraz zobaczymy, jak nam to wszystko też ugra się. Coś ciekawego, nic ciekawego nie ma. Okej. A tam typ biega. Tu widziałem typa. Chodź tu.
Jeśli chodzi o tą broń, to jest mało celna. 4. Ej, ładna gierka. 50 killi. Znaczy 50 osób. 4 kile. Żadna prawie że z pompy. Tylko jedna była tam chyba z pompy, jeśli się nie mylę tak do końca. Wymienimy sobie tą jedną. Chodź tu. No w razie czego, ale no z taką grą to... To. Dostał. Nie widzę go. Leżę, leżę, leżę. No niestety, widzowie, 40 HP mu zostało. No niestety, bywa i też tak, widzowie. Bywa i też tak, że no niestety. Zagramy sobie, widzowie, jeszcze jedną gierkę, zobaczymy, jak nam teraz pójdzie. 40 HP mu zostało, no czemu ja go z tego atakowałem? Mogłem sobie przemienić, ale bardzo ładna gierka. 4 albo 5 kile na i top 50, więc no są jakieś szanse teraz na dalsze ugranie tego. Ta broń mi fajnie pomogła, ale to jeszcze na spokojnie zobaczymy, co nam druga gierka przyniesie i w zasadzie pokaże. Dobra, my startujemy z kolejną gierką. Drem, drem, drem. Polecimy sobie teraz na sady. Zobaczymy. Może tam szybko nie zakończę. A jak zakończę, no to Lipton będzie. Ale oby nie. Zresztą przez te wszystkie te by nie przeżył, jakby tak mu załututować teraz. 40, 100, no, by nie przeszło. Nie przeszłoby to, nie przeszłoby to. Okej, dobra, to już mogłem gościa z pompy raz przyatakować, no ale było, minęło, to gramy dalej. Lecimy na skręcone sady, sady, sady. Lecimy na sady. O! Mamy 26 karnetowy poziom. Cokolwiek to jeszcze i tak nic. Mam nadzieję, że szybko nie umrę. Będzie jednak ten gigasztos. No wyłącz się znaczniku. To jest takie głupie, czy takie nieułomne.
Dobra, wyląduję może na nim to. Przez te znaczniki to źle wylądowałem trochę. Jest pompa. Jest duża. I zaraz bombę dostanę, no niestety widzowie. No dobra, dzisiaj w planie były dwie gierki, pamiętajcie widzowie o zostawieniu, no niestety, no nie udało się nam to, gościu tak ładnie zaskoczył. Widzowie, pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, suba na kanale, dzwonem, żeby was kolejne filmy nie ominęły na tym kanale oraz wbijcie do opisu. I widzowie, ja się z wami żegnam i do zobaczenia do kolejnego odcineczka. Eluwa!